Hej kochani, żebyście nie myśleli, że u nas jest tak kolorowo, dlatego zapytałam naszą ekipę, jakie mają plany na dzisiejszą prackę.
Rocking around the Christmas tree.
Skończyć zdrowiem. I świąteczne posty? Tak. Takie piękne ozdóbki mamy. Tutaj ekipa wspomagająca pięknie zawiesiła bombeczki. Jaki plan na dzisiejszą prackę?
Zakończyć wszystko. Zakończyć wszystko dla
Firmy niespodzianki. Zakończyć strony internetowe.
Tak, dokładnie. Cały rok zamknę dziś. I mam.
Dziś?
No, dziś.
Mógłbyś dolać wody?
Oczywiście.
Bo grudzień to tak naprawdę u nas jest bardzo intensywnym miesiącem i potrzeba dużo energii.